Rozdział 5. Krzyk w korytarzu. Z początku wszystkie dni były dla Mary Lennox podobne do siebie. Co rano budziła się w swoim pokoju, obitym tkaninami, i zawsze spostrzegła przed kominkiem Martę rozniecającą ogień. Co rano zjadała śniadanie, ale ani żadnej odmiany, ani nic zabawnego w tym nie było. Po śniadaniu wyglądała oknem na rozległe wrzosowisko, które zdawało się ciągnąć w nieskończoność, a patrząc tak dochodziła zwolna do wniosku, że jeśli nie wyjdzie na dwór, to będzie musiała siedzieć w swym pokoju i nic nie robić. To ją skłaniało do wyjścia. Nie wiedziała, że to było najlepsze, co mogła zrobić. Nie wiedziała również, że w miarę jak biegała po ścieżkach i alejach, krew szybciej poczynała krążyć w jej żyłach, a walka z wiatrem wiejącym od strony wrzosowiska hartowała jej siły. Biegała po to tylko, by się zagrzać. Nienawidziła wichru, który dął jej prosto w twarz i wył, a w biegu zatrzymywał ją nagle jak jakiś niewidzialny olbrzym. Ale owe podmuchy ostrego, świeżego powietrza płynącego z nad wrzosów napełniały jej płuca czymś bardzo zbawiennym dla całego jej wątłego organizmu. Napędzały kolory na twarzyczkę i rozszerzały, rozjaśniały jej smętne dawniej oczy. Po kilku dniach, całkowicie niemal spędzonych na dworze, Mary zbudziła się pewnego ranka z uczuciem silnego głodu, a gdy zasiadła do śniadania, nie patrzyła już obojętnie na kaszę. Nie odsunęła jej od siebie, lecz wzięła łyżkę i jadła, aż się jej uszy trzęsły, a talerz się opróżnił. Dzisiaj to się panienka ładnie uwinęła, prawda? Rzekła Marta. Jakoś mi dzisiaj smakuje, odparła nieco zdziwiona Mary. To tutejsze powietrze tak panience zaostrza apetyt, rzekła Marta. Jaka panienka szczęśliwa, że jak ma apetyt, to ma i co jeść. Nas tam 12 w chacie i żołądki mamy zdrowe, a nie ma co w nie włożyć. Niech panienka wychodzi co dzień się pobawić, to przytyje i nie będzie taka żółta. Ja się nie bawię, odparła Mary. Nie ma czym się bawić. Nie ma się panienka czym bawić, wykrzyknęła Marta. Nasze dzieci bawią się drewienkami i kamykami, biegają jak opętane, pokrzykują i przyglądają się wszystkiemu. Mary nie pokrzywiała, ale się też przyglądała. Nie miała zresztą nic innego do roboty. Chodziła po ogrodach i dziwiła się różnym rzeczom w parku. Kilka razy poszła do starego ogrodnika, lecz Ben Weatherstaff był zawsze zbyt zajęty, by na nią spojrzeć, a też był w zbyt złym humorze. Pewnego zaś razu, gdy Mary szła ku niemu, wziął szpadel na plecy i odszedł w inną stronę. Zupełnie jakby umyślnie. Jedno było miejsce, dokąd chodziła częściej niż gdzie indziej. Na teren poza ogrodami, zewsząd otoczony murem. Pod murem wszędzie były puste obecnie klomby, a mur był obrośnięty gęstym bluszczem. W jednym miejscu ciemna zieleń wijących się roślin była o wiele gęściejsza niż gdzie indziej. Wyglądało, jakby to ta część ogrodów Była od dawna niedbana. Bluszcz rósł wszędzie porządnie, równo przyostrzony, tylko tutaj, na końcu muru musiał nie być równany od dawna. Mary to zauważyła w kilka dni po rozmowie z ogrodnikiem i zaczęła się zastanawiać, dlaczego tak jest. Zatrzymywała się tu właśnie i patrzała na długi pęd bluszczu, bujający się na wietrze, gdy ujrzała małą, czerwoną plamkę i usłyszała srebrzysty tryl, a wszystko na murze dostrzegła gila z czerwonym brzuszkiem pochylonego naprzód z główką na bok, przekrzywioną, jakby się jej chciał przyjrzeć. Och, zawołała, to ty? Nie wydawało jej się dziwne, że przemawia do ptaszka, jakby była pewna, że ją rozumie i odpowie. I ptaszek odpowiedział, ćwierkał, gwizdał i skakał po murze, jakby jej chciał coś opowiedzieć. Mary zdawało się, że go rozumie, choć słów nie używał, a Gil jakby mówił: dzień dobry, prawda, że mi wiaterek, a słońce jakie cudne, prawda, że wszystko jest ładne, ćwierkajmy zatem oboje i poskaczmy sobie. Chodź ze mną, chodź. Mary zaczęła się śmiać w miarę, jak Gil skakał i przelatywał z miejsca na miejsce. Biegła za nim. Biedna, mała, drobna, blediutka Mary wyglądała w tej chwili bardzo ładnie. Lubię cię, strasznie cię lubię, zwołała Mary, tupiąc po ścieżce i ćwierkała i próbowała gwizdać, choć tak naprawdę to gwizdać wcale nie umiała. Lecz Gil był z niej zupełnie niekontent i ćwierkał. I gwizdał ku niej, jakby w odpowiedzi. Wreszcie rozwinął skrzydła i w błyskawicznym locie znalazł się na wierzchołku drzewa, skąd rozległ się jego głośny śpiew. To przywiodło Mary na pamięć ów pierwszy dzień, gdy go zobaczyła. Wtedy też siedział na czubku drzewa, gdy ona stała w sadzie. W tej chwili była poza sadem, na ścieżce po drugiej stronie muru. O wiele niżej, a za murem było to samo drzewo. Oto ogród, do którego nikt nie wchodzi, powiedziała do siebie. To ten ogród bez furtki. On tam mieszka. Ach Boże, żebym to mogła zobaczyć, jak tam jest. Pobiegła ścieżką do owej zielonej furtki, przez którą przeszła pierwszy raz do ogrodu. Później ścieżką do następnej furtki. Wbiegła do sadu i spojrzawszy ku górze, spostrzegła po tamtej stronie muru to samo drzewo, a Gil, siedząc na wierzchołku, ukończył właśnie piosenkę i czyścił sobie zawzięcie piórka dziobem. Tak, to ten ogród, rzekła do siebie. Jestem teraz całkiem pewna. Obeszła cały mur dookoła od strony sadu, ale dostrzegła tylko to, co wpierw, że w murze tym nie było furtki. To bardzo dziwne, pomyślała. Weatherstaff powiedział, że nie ma tam wcale furtki. No i nie ma, a jednak musiała być przed 10 laty, skoro pan Carver zagrzebał klucz.
Tak ją te myśli zaabsorbowały i pochłonęły, że poczuła się o wiele lepszym humorze i nie gniewała się wcale, że przyjechała do Misselthwaite Manor. W Indiach było jej zawsze za gorąco, czuła się stale zmęczona i nie chciało jej się nic robić. Faktem było, że świeże powietrze północnego wiatru oczyszczał jej płuca i budził ją do życia. Prawie cały dzień była na dworze, a kiedy wieczorem zasiadła do kolacji, poczuła się głodna, śpiąca i było jej z tym dobrze. Nie gniewała się już wcale, gdy Marta bezustannie gadała. Co dziwniejszego poczuła się już wcale, gdy Marta bezustannie gadała. Co dziwniejszego poczuła, że słucha jej z przyjemnością. W końcu postanowiła zadać jej nawet kilka pytań po skończonej kolacji. Zatem usiadłszy przed kominkiem, zagadnęła. Dlaczego pan Craven nie cierpi tego ogrodu? Prosiła Martę, żeby z nią została i Marta nie robiła trudności. Była ona jeszcze bardzo młoda, przyzwyczajona do ożywionej, gwarnej chaty, pełnej małego rodzeństwa i czuła się nieswojo w ogromnym hallu dla służby, gdzie lokaje i starsze służące naśmiewali się z jej miejskiej mowy, traktując ją jako coś gorszego i rozmawiali tylko między sobą. Marta lubiła rozmawiać, a to dziwne dziecko przybyło z Indii, gdzie jej służyli czarni. Było dla niej nowością, podniecającą jej ciekawość. Usiadła teraz przed kominkiem obok Mary, nie czekając, aż ją ta upoważni. Ciągle panience ten ogród w głowie, spytała. Od razu wiedziałam, że tak będzie. Tak samiuśko było ze mną, jakem o tym pierwszy raz usłyszała. Dlaczego on go tak nie cierpi, nalegała Mary. Marta podwinęła nogi pod siebie i usadowiła się wygodnie. Niech to panienka posłucha. Jak wiatr od wrzosowiska wyje, żeby panienka tam teraz była, to by się pewno nie utrzymała na nogach. Mary poczęła nasłuchiwać i zrozumiała, co to jest wycie wichru. Owe świszczące poszumy, co hulały wokół domu, jakby jakiś olbrzym niewidzialny bił w mury i okna, usiłując rozwalić dom. Ale miała się pewność, że się do wnętrza mimo wszystko nie dostanie, a przy tym uczucie, że dobrze tu, bezpiecznie i zacisznie w tym pokoju z ogniem na kominku. Ale powiedz mi, czemu on tak nie cierpi tego ogrodu? Spytała dziewczynka, chcąc wymiarkować, czy Marta wie, czy nie wie. Tu Marta poczęła opowiadać wszystko, co wiedziała. Przede wszystkim muszę panience powiedzieć, że pani Medlock zakazała mi mówić o tym. Tutaj jest wiele ważnych spraw, o których mówić nie wolno. Taki jest rozkaz jaśnie pana. Jego troski nic nie obchodzą służby. Nie wolno nam się do nich wtrącać, a to tylko przez ten ogród pan tak się zrobił.
To był ogród pani, zaraz jak się pobrali, i pani strasznie ten ogród lubiła. I zawsze państwo na wiosnę razem tam kwiatki sadzili, żadnemu ogrodnikowi nie wolno było wchodzić. Państwo razem sobie wchodzili, zamykali furtkę na klucz i tak całe godziny siedzieli, rozmawiali i czytali. A pani taka była jeszcze młodziutka, w ogrodzie stała ławeczka pod starym drzewem ze zwieszającymi się konarami. Pani pnącymi różami obsadziła to drzewo i bardzo lubiła siadać na ławeczce pod nimi. Ale pewnego razu, gdy tam siedziała, złamała się gałąź. Pani na ziemię upadła i tak się strasznie uderzyła, że na drugi dzień umarła. Doktorzy w ten czas mówili, że pan pewno zmysły straci i też za panią pójdzie i dlatego tak teraz pani cierpi tego ogrodu. I od tego czasu nikt tam już nie był, a nawet mówić o tym nie wolno. Mary nie pytała więcej, patrzyła w ogień na kominku i słuchała wycia wiatru, który zdawał się zdąć ze zdwojoną siłą i wściekłością. W tej chwili stało się z nią coś niedobrego. Odkąd przybyła do Misselthwaite, była to czwarty korzystny fakt, jaki jej się wydarzył. Najpierw zdawało się jej, że zrozumiała ptaszka i zrozumiana była przez niego. Po drugie, nauczyła się biegać i walczyć z wiatrem, co jej krew w żyłach poruszyło i rozgrzało. Następnie poczuła się pierwszy raz w życiu głodna i wreszcie poznała, co to znaczy kogoś serdecznie żałować. Mary robiła postępy, lecz przysłuchując się teraz wichrowi, poczęła uchem łowić inne odgłosy. Zrazu nie zdawała sobie sprawy, co to może być, gdyż te odgłosy mało różniły się od wycia wiatru. Były to jakieś dziwne dźwięki, niechby daleki płacz dziecka. Wprawdzie jęki wiatru podobne bywały niekiedy do płaczu, lecz tym razem Mary była zupełnie pewna, że odgłosy pochodziły z wnętrza domu. Nie z zewnątrz, było to gdzieś daleko, ale w domu. Odwróciła się i spojrzała prosto w twarz Marty. Słyszysz? Ktoś płacze, rzekła. Marta się zmieszała. Nie, odparła. To wiatr. Czasem tak się tylko zdaje, jakby się ktoś we wrzosach zabłąkał i jęczał. Wiatr tu potrafi gwizdać na różne tony we wrzosach, ależ posłuchaj dobrze, rzekła Mary. Wszakże to ktoś płacze w domu, na jednym z tych korytarzy. I w tejże chwili musiał ktoś otworzyć na dole jakieś drzwi, bo straszny przeciąg na korytarzu szarpnął z łoskotem drzwi pokoju, w którym siedziała Mary, i obie z Martą skoczyły na równe nogi. Lampa zgasła, a przeszywający krzyk na korytarzu dał się słyszeć zupełnie wyraźnie. No widzisz, rzekła Mary, przecież ci mówiłam, ktoś tu płacze i to nie jest płacz dorosłej osoby. Marta pobiegła, zamknęła drzwi, przekręciła klucz w zamku, lecz zanim to zrobiła, usłyszała obie trzask zamykanych drzwi gdzieś na jednym z długich korytarzy, po czym wszystko ucichło, bo nawet wiatr uspokoił się na kilka minut.
To wiatr jęczał, uparcie dowodziła Marta. A jeżeli nie wiatr, to na pewno mała Betty Butterworth, ta z kuchni, bo ją dzisiaj cały dzień strasznie bolały zęby. W głosie mówiącej czuć było jednak coś nienaturalnego, jakiś przymus, tak że Mary spojrzała na nią przenikliwie, nie wierzyła w to, co mówiła Marta.